Cześć, zapraszam tych, którzy oglądają do kolejnego odcinka serii Diablo 3. Będzie to już chyba 13. Chyba 13. Nie mam pewności. Dobra. W poprzednim odcinku miałam za zadanie odpalić katapulty. No a co my zobaczymy? Porozmawiamy z Traelem, bo widocznie Trael coś ma dla nas do powiedzenia. Porozmawiajmy z nim.
Demony Asmodana zrobiły ogromny wyłom w murze i wchodzą w głąb twierdzy. Jeżeli wyłom nie zostanie zamknięty, twierdzę opanują demony.
Jak zabiję te wszystkie demony, możemy użyć trupów do zamknięcia wyłomu.
Aha, czyli mamy iść do wyłomów twierdzy, tak? Znajdź drugi poziom podziemi twierdzy. Aha, dobra.
Przynoszę wiadomość od króla zachodniej Marchii.
Zgodził się przysłać.
Ogólnie, patrz, ojej, troszkę jestem tu zapełniona.
Król powiedział, że nie wyśle swoich ludzi do walki z wymyślonymi władcami demonów.
Być może uwierzy w nich.
O, idziemy do kupca.
Zmęczyło mnie poszukiwanie przygód. Za dużo bólu, za mało zysku.
Oj, chyba będę musiała tu troszeczkę właśnie, bo nie spostrzegłam się, że już mam cały zapełniony ekwipunek. Zobaczymy. Mi nie da. Nie, mi też nie. Chyba zdecydowanie jest lepszy. Nie. No i tutaj mam troszkę... Później się zastanowię. Łuk mi niepotrzebny. To mi niepotrzebne, to mi niepotrzebne. Nie wiem jak to. Nie wiem jak to właśnie. O, dobra, mamy hełm dla naszego... Ale to jest tylko do inteligencji. Ale mu nic nie stanie.
Dobry wybór.
Okej. Teraz patrzę na to. O, chyba będzie lepszy. Tak, bo jest do siły. Przede wszystkim jest do siły, a to jest najważniejsze u niego.
Tego potrzebowałem.
To na sprzedaż, na sprzedaż, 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 wiem, sprzedaż, na sprzedaż, na sprzedaż, na sprzedaż. Właśnie tak patrzę.
To na pewno na sprzedaż, o co chodzi? A tutaj, no zastanowię się nad tym. Nad tym też. Na razie to wszystko idzie na sprzedaż. Że chodź tu. Nie, nie, nie. Dobra. Fajnie, że mi ten. Patrzę na ten miecz i kurde chyba ja mam gorszy. No. A on nie może. Dobra. To to wyrzucamy na sprzedaż. Do sprzedaż to nie. Mogę sama.
Nie będę tego używać.
Aha, bo to nie dla mnie. Dobra. Pokaż mi tu. No, dla mnie. A ty? Nie, nie sprzedaż. Zdecydowanie dla mnie. Ta inteligencja po co ci? Ale dobra.
Doskonale.
Spodnie. Właśnie nie wiem, co z tymi spodniami, ale to już innym razem. Mucha. Ja nie lubię tych much. Okej.
A, dobrze.
Dobra. Sprzedaję to wszystko niepotrzebne. Czemu ja to nie sprzedałam? Zastanowię się nad tymi spodniami. Tak, sprzedaż. O.
Dzień dziewiąty. Młody komendant Calderas uważa, że demoniczna plaga ustąpi przed krwawą demonstracją sił prawości. Jutro zamierza poprowadzić atak z naszych ufortyfikowań. Jeśli chce, to niech popełni samobójstwo.
Demony są w twierdzy!
Dobra.
Z otchłani!
Idziemy pomagać. Idziemy do podziemia. Poziom pierwszy, czyli mam znaleźć poziom drugi. Dobra. Szukamy poziomu drugiego.
Zawsze chciałem spróbować swoich sił w walce z tą maskarą.
Z jaką?
Jak wrażenia? Cóż, nie dowiemy się chyba.
Rozpruwacze dusz to wrogowie wszystkiego, co żywe. Stworzenia owe zrodzone są z nieskończonej zawiści, która rozpala piekło. Szybkie i zwinne rozpruwacze pokonują dystans dzielący je od zdobyczy, czepiając się jej jęzorami i wskakując na ofiarę. Gdy już to zrobią, nie da się ich odgonić, bowiem od razu zaczynają ucztę.
Jestem tak dobra, że sama się zaskakuję.
Naprawdę bardzo się skupiam i sama to zauważyłam na grze, że czasami nie patrzę na nic, tylko prosto na grze, co tu się dzieje, co tu mam robić i nie komentuję za często, dlatego że no interesuje mnie, co tu się dzieje, tak. A, ślepy zaułek. Dobra.
Nie można mnie powstrzymać.
No raczej.
Wykorzystywane są jedynie najwyższe poziomy tej twierdzy. Pod nami ciągną się kilometry tuneli i ukrytych przejść. Łatwo się tam zgubić.
Czemu nie mam chowańca? Właśnie, czemu ja chowańca nie przywołuję?
Zasłużona śmierć!
Ano.
Sługi. Ludzie sądzą, że ukryją się za wątłymi murami. Do tej pory ujrzeli jednak zaledwie ułamek potęgi piekła. Utopimy ich w naszym grzechu. Dziewczyna wciąż jest słaba, nie spodziewa się ataku z dołu. Wyślijcie wygłodniałą bestię.
Mhm.
Pośród 427 wojowników i wojowniczek, którzy zniknęli na wschodzie, powróciło 341. Czy ciągle poszukują wybawienia dla swojej religii? Jaka będzie ich reakcja na zagładę miasta, które dało początek ich krucjacie?
Nie wiem.
Czy podążą dalej na zachód, do zachodniej Marchi? W końcu, czy ich powrót to znak?
A ty skąd tutaj? Tak patrzę i nie mam tego przejścia, nie mogę znaleźć. No ej. No będzie, że przejdę całą planszę i dopiero znajdę drugi poziom. To jest nie fair.
Gdyby tylko mogli mnie teraz zobaczyć.
Uważaj, to może być pułapka.
Jaka pułapka?
I do piachu!
No raczej do lawy. Płonącej lawy. Aha. To tyle? A, dobra, jest przejście. Dobra, mamy poziom drugi. Chyba. Tak, poziom drugi. Wchodzę na poziom drugi, a tam mam za zadanie znajdź wyłom w podziemiach twierdzy. Czyli mamy znaleźć jakiś wyłom. To szukamy wyłomu.
Zło otacza tę twierdzę. Musimy chronić niewinnych.
Postaram się, nie martw się. Nie mam zamiaru ich zostawić samych.
Nie można mnie powstrzymać.
Zrobię tak, że twierdza będzie bezpieczna. Ogólnie widziałam zwiastuny Diablo 2, tą ulepszoną wersję i całkiem fajna. Fajnie to wszystko wygląda. Widziałam zwiastun czwórki też, bo krąży. I też mi się podoba. No, chciałabym też zagrać właśnie w te dwie części. Bardzo mnie ciekawią. Znaczy najbardziej mnie ciekawi czwórka.
Zazwyczaj ich przybycie zwiastują piekielne wstrząsy. Behemoty owe poruszają się wolno i ociężale, tłukąc potężnymi pięściami w ziemię. Wiele twierdz ugięło się pod naporem ich miażdżących uderzeń i jeszcze więcej przeciwników piekła padło ofiarą ich gniewu. Modlę się, by nigdy więcej nie pojawili się na naszym świecie.
Co ty sam tu, chłopie, robiłeś? Ja nie wierzę. Sam se poszedł bić z bossem. Dobry agent. Mhm. Hej, hej, nie wszyscy naraz, chłopaki. Co to jest?
Mam skrzynkę.
Miałem wielkie szczęście, że poznałem skomplikowaną historię barbarzyńców. Jednak o genezie tych potężnych wojowników mam w najlepszym wypadku mgliste pojęcie. Legendy mówią, że to dzieci Bulkatosa, starożytnego uosobienia ideałów siły, męstwa i odwagi.
A to ciekawa historia.
Ci się to podoba?
Aha. Czyli teoretycznie zrobiłam kółko. Widzę, że chowańca znowu nie miałam. Dobra. Widzę, że chyba jestem na dobrej drodze. Albo i nie. No zobaczymy. Na razie z nieba spadają jakieś kościotrupy.
Zawsze chciałem spróbować swoich sił w walce z tą maszkarą.
Przyznaj się, że po prostu chciałeś spróbować sił w walce z każdą.
Gdyby tylko mogli mnie teraz zobaczyć.
Ja cię widzę.
Tego nie było w planie, co?
O, wyłom.
Przybywasz za późno. Mój wygłodniały sługa jest już w twierdzy. Pożrę twoje truchło i twych przyjaciół.
Aha, mam znaleźć spiżarnię twierdzy Bastionu. Dobra. Spiżarnia mi się kojarzy z czymś do jedzenia, no, że jakieś tam są przy... Hej, hej, hej.
Moja wiedza rośnie.
Super.
Dzieci Bulkatosa osiadły na północnych stepach, obszarze znanym obecnie jako Ponure Ziemie. Wiodły głównie plemienny i nomadyczny styl życia, choć założyły kilka osad, jak Sesheron i Harogat. Rządziła nimi grupa poważanych byłych wojowników, znanych jako starszyzna.
Jak ci się to podoba?
Była niezwykła bitwa.
Znaleźliśmy spiżarnię. Dobra. Znaleźliśmy spiżarnię, także ja bym wróciła do miasta.
Nie jesteśmy tu sami.
Dlaczego mam to zrobić?
Aha, dobra.
To przez ciebie zginął Belial. Z bezgraniczną przyjemnością obgryzę mięso z twoich kości.
Ano.
Nie mogę podnieść już nic więcej.
Wom jest największym z przybocznych Azmodana. Posiada aż 4 paszcze. Niepohamowany apetyt jest niewątpliwie jego najsilniejszą bronią. Jego żółć i trujące ekskrementy są równie zabójcze. Kiedy
Czy ludzcy jeńcy wpadli w panikę? Na pewno dostrzegli już, że świeże mięso to Puste zwycięstwo nad bezużytecznym narzędziem. Opóźniasz jedynie nieuniknioną porażkę. Wasze mury nie stały się mocniejsze, a nasze ataki nie będą słabnąć. Kamień i tak będzie mój.
Chciałbyś. Dobra. Zabiliśmy tego jakiegoś jednego z jego sług, tego Azmoda, tak? Azmodana. Także no co, to tyle w tym odcinku i co, do następnego.